Na stadionie Hutnika będą zrobione dwie rzeczy. Podstawową rzeczą dla Federacji Angielskiej jest poprawa stanu murawy i ta murawa będzie całkowicie wymieniona, zrobiona przez Anglików, zrobiona przez ich specjalistów. Także myślę, że to będzie znakomita murawa. Drugim jakby elementem jest poprawa stanu budynku i tu ten budynek będzie odnowiony, wyremontowany. Tu chodzi przede wszystkim o szatnie, natryski, pokoje dla lekarzy i tak dalej. To będzie wszystko zrobione.
To proszę nam powiedzieć odnośnie selekcji ziarenek trawy, bo słyszałam, że takowa jest.
Jest taka, ale to wszystko będą robić specjaliści angielscy, łącznie z tym, że cały sprzęt do wykonania tych prac przyjedzie z Anglii.
No właśnie, co jeszcze Anglicy zrobią?
Przede wszystkim mówię, ich podstawowym zadaniem to jest renowacja płyty stadionu oraz zrobią fasadę budynku, czyli ten budynek, żeby wyglądał, no powiedzmy, godnie na przyjęcie reprezentacji Anglii.
Będzie wyglądał godnie?
Na pewno.
A proszę nam jeszcze powiedzieć, co miasto wykona.
Miasto w swojej części skupia się na remoncie budynku, czyli środka budynku, czyli to, co zostanie i tak dla przyszłego operatora tego stadionu.
A proszę nam powiedzieć, jak miasto podzieli się kosztami z Federacją Angielską.
W umowie, którą mamy zawartą z Federacją Angielską, jest taki zapis, że i miasto, i Federacja Angielska kryje kwotę do 150 tysięcy euro, czyli po 150 tysięcy euro to jest koszt miasta i koszt Federacji Angielskiej.
To wystarczy?
Według naszych wyliczeń w zupełności to wystarczy, plus Anglicy dają tą myśl techniczną, jak pani pytała o ziarenka trawy, czy ten, więc oni się tym będą zajmować już bezpłatnie.
Czy już wiemy, kiedy będą Anglicy tutaj w Krakowie, kiedy przyjeżdżają, kiedy pierwsze jakieś treningi, kiedy kibice będą mogli zobaczyć gwiazdy?
Kiedy będzie otwarty trening i czy wszystkie będą otwarte?
Zgodnie z wymogami UEFA jeden trening musi być otwarty. Anglicy najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, bo to są daty, które padają wstępnie, przyjadą do Krakowa 6 czerwca, trening pierwszy otwarty by był 8 czerwca.
A Holendrzy i Włosi? Wiadomo, kiedy przyjeżdżają?
Holendrzy i Włosi będą u nas gościć gdzieś koło 25 stycznia i wtedy zapadną już wiążące uzgodnienia.
Ja bym jednak do tej trawy wróciła, bo chodzi o to, że to jest taki podmokły teren. Czy ta trawa Anglików wytrzyma?
Znaczy nie, to nie jest podmokły teren, gdyż teren jest zdrenowany, więc na pewno zostanie poprawiony drenaż, powstaną nowe warstwy przepuszczalne i myślę, że nie tylko, że wytrzyma, ale będzie znakomicie się spisywać przez długi okres czasu.
On jest trochę taki. Czyli trawa będzie zielona przez cały czerwiec.
Nie wiadomo którego roku ma pani na myśli. Ja mówię, że będzie, na pewno będzie przez długi okres czasu trawą zieloną.
Jeszcze mam pytanie a propos tego remontu. Na kiedy jest taki deadline, że musicie zakończyć tę pracę? Bo rozumiem, że Anglicy no chcieli pewnie wcześniej przyjechać, zobaczyć, jak to wygląda. To nie może być tak, że 5 czerwca, nie wiem, robotnicy zakończą pracę. Więc to kiedy jest zaplanowane zakończenie remontu i renowacji murawy?
Dokładnie tak. Założyliśmy sobie łącznie z Federacją Angielską, że prace remontowe przy budynku zostaną zakończone do końca kwietnia. Natomiast murawę Anglicy powiedzieli, że oni ją doprowadzą do stanu takiego, że będzie zdolna przyjąć reprezentację do końca maja.
Remont zaczyna się tak z kopyta od stycznia, natomiast co teraz dzieje się tam w budynku?
W tej chwili zostały zrobione wszystkie odkrywki, które dały odpowiedź na pytanie, czy i jakie instalacje trzeba wymieniać. Są robione wizualizacje ubikacji, szatni, czyli prace projektowo-przygotowawcze, tak aby, jak pani powiedziała, w styczniu można było przystąpić już do szybkich prac.
Czy federacja miała jakieś specjalne żądania dotyczące wyposażenia, jakichś specjalnych udogodnień?
Nie, wszystkie nasze propozycje dotyczące budynku zostały zaakceptowane, natomiast ich wymagania przede wszystkim to jest murawa i za to oni biorą odpowiedzialność, że ta murawa będzie im na pewno odpowiadała, jeżeli ich specjaliści będą to nadzorować.
A jeżeli chodzi o te wizualizacje, jak to się ma? Czy Anglicy zaakceptowali te wizualizacje, które pokazaliście chyba w tym tygodniu?
Wszystkie wizualizacje dotyczące budynku zostały zaakceptowane. Jedyną sprawą, która jest jeszcze do ustalenia, to jest front budynku, czyli elewację. 25 Anglicy przyjmą swoje propozycje i wtedy wybierzemy wspólnie tą, która będzie zainstalowana na budynku.
Mam jeszcze pytanie o te treningi otwarte, bo wspomniał Pan, że będą biletowane, ale że bilety będą za darmo, ale mam pytanie, czy to cały stadion Hutnika będzie udostępniony, czy tylko te miejsca jakieś wydzielone, tam gdzie są krzesełka, gdzie jest dach, czy trening może być na przykład przy świetle przeprowadzony, żeby, nie wiem, więcej osób mogło wieczorową porą przyjść i zobaczyć.
Znaczy, to wszystko jest określone w przepisach UEFA i my będziemy tylko wykonawcą jakby tych przepisów. Na pewno będziemy chcieli, aby maksymalna ilość, czyli około 6 tysięcy kibiców mogła oglądać ten trening.
Praktycznie cały stadion.
Praktycznie cały stadion. Oczywiście o tym również w swojej części będzie decydować Federacja Angielska, gdyż oni będą mieli swoich gości, swoich VIP-ów i tak dalej, więc wspólnie to ustalimy.
Czy będzie też w tej części, znaczy w tym budynku głównym zrobiona jakaś taka właśnie loża dla VIP-ów, bo z tego co wiem, to tam w tym momencie nie ma takich miejsc, tam są takie miejsca, gdzie można oglądać mecze, ale one chyba nie spełniają standardów VIP-owskich.
Znaczy może to nie będzie strefa VIP-owska, natomiast Anglicy chcą mieć część miejsc wydzielonych dla swoich gości.